Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj klateczka, łapy i kontuzja tutaj w zgięciu, cały czas to zapalenie jest. Jest to dość uciążliwe, bolesne przy treningu klatki, pleców, czegokolwiek. Po prostu tutaj ten stan zapalny cały czas się pojawia w tym miejscu i cały czas ten ból jest. Jak widzicie, trochę wysuszyło, ale to nie jest tak najgorzej. Kolejna kontuzja, o której już wiecie bardzo dawno, co uciążliwe jest niemiłosiernie. Najpierw wybity kciuk dość mocno przy sparingu, później puścił nadgarstek, także przy wyciskaniach jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Jest to niesamowity ból. Przy łapaniu sztangi już czuję ten ból, ale wiecie, jak jest. Nie ma co odpuszczać, bo będą spadki i będzie lipa. Także co w siłce, jak widzicie, nadal czekam na drugą ławeczkę, tą, o której tak często wspominam. Co do wyciągu, czy jestem zadowolony, czy nie. No powiem Wam, że jeśli byłbym osobą, która nie ma miejsca na sprzęt, która chce mieć wiele rzeczy w jednej, to jest to naprawdę rewelacja. Po pierwsze, możemy zrobić całe plecy, całe ramiona. Myślę, że na upartego naprawdę byłoby można tutaj pomodzić, bo już ze znajomym wymyśliłem, że gdybyśmy stąd puścili taki profil, moglibyśmy robić sobie ściągania takie fajne jak na maszynie na plecy. Tutaj by można było dospawać profil, zrobić sobie modlitewnik. Oczywiście tak, żeby zachować taki sam otwór na linkę, żeby to było płynnie, dołożyć modlitewnik i przecież byśmy mogli tu robić biceps siedząc i byłby też mega fajnie. Co dalej? Kolejna fajna rzecz to to, że z dołu siedząc tutaj mamy zaparte uda, z dołu możemy triceps robić sobie siedząc za głową, również jak na maszynie. U góry tak samo możemy przecież robić triceps siedząc. Tutaj ćwiczenia na plecy, dzięki tym podporom mamy to przełożenie mocniejsze, bo nie musimy kombinować tak jak ja z belką. Tutaj zapieramy nogi i mamy dużo większe przełożenie właśnie naszej siły na ciężar. Także no, jakby to była konstrukcja 50 na 50, byłoby dużo, dużo lepiej, ale i tak jest naprawdę, naprawdę dobrze. Testowałem go już ze znajomym, który waży ponad 120 kg, także ten wyciąg wytrzymał, on sam przyznał, że jest naprawdę ok. Jakby ktoś się zastanawiał, czy kupić, czy nie, zawsze można do mnie napisać, możemy się spotkać, możesz przyjechać, zobaczyć, stestować. Dla mnie to żaden problem.
Гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Я так люблю тебя, моя baby мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Своей простотой убила во мне гада. Они капают с небес, ну и ладно. Что на нас? Посмотри на нас, что мы делаем с тобой. Мы заняты сейчас. Что на нас? Посмотри на нас, что мы делаем с тобой. Мы заняты сейчас. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Я так люблю тебя, моя baby мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Своей простотой убила во мне гада. Они капают с небес, ну и ладно. Что на нас? Посмотри на нас, что мы делаем с тобой. Мы заняты сейчас. Что на нас? Посмотри на нас, что мы делаем с тобой. Мы заняты сейчас. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та.
Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Я так люблю тебя, моя baby мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Своей простотой убила во мне гада. Они капают с небес, ну и ладно. Что на нас? Посмотри на нас, что мы делаем с тобой. Мы заняты сейчас. Что на нас? Посмотри на нас, что мы делаем с тобой. Мы заняты сейчас. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза, гра-та-та-та. Стреляй па-па-па, убегаешь от меня. Смотришь мне в глаза.
Jeszcze u mnie się zmienia, jak widzicie, przerobiłem tutaj, potrzebuję dużo więcej miejsca, to jedzie mi sprzętu. Tutaj mamy już nową, mocną, mocną młotowiertarkę. Tutaj mamy nowego flexa na aku, dłuta Irwina, także wszystko co potrzebne do roboty w drewnie, betonie to mamy, nowe poziomice, także tak to się prezentuje. Jak wiecie, lubię majsterkować, także mi się to bardzo, bardzo przyda. Na pewno wiele osób też jest ciekawych, jak tam u mnie mają się hantle, także widzicie, jest naprawdę rewelacja, ćwiczy mi się nimi rewelacyjnie. Polecam każdemu, kto myśli właśnie o zakupie tych hantli. Jak wiecie, wiele razy wspominałem o ich plusach, także odszukajcie sobie filmu i złapcie info, dlaczego warto. Wracam powoli do Was, do formy. Pamiętajcie o trwającym konkursie, bo możecie wygrać fajne nagrody. I dajcie znaka, czy przedłużamy konkursik, czy chcecie do końca października mieć szansę na wygraną, może listopada, a może do końca grudnia, bo jak wiecie, na grudzień planuję coś mega. Myślę, że prezent świąteczny będzie z podwójną obsadą, także obserwujcie kanał, bo zamierzam troszeczkę od siebie dać dla Was, ale będzie to też poparte Waszym wsparciem. Także udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, dajcie znaka, jak u Was treningi, czy Was też ostatnio łapią przeziębienia, kontuzje. By się też worek, żeby trochę tej szybkości nadrobić, też jakoś sobie podorabiać, ale na razie czas na suple, bo jak wiecie, Siłownia to siłownia, a mata to mata, także tutaj tego nie połączymy idealnie. Stąd też więcej treningów będzie siłowych, a mniej właśnie takich na pompę. Co do treningu podsiłowanie idzie coraz lepiej. Może też stąd te kontuzje, bo technika nie jest idealna. Chciałbym odwiedzić zabetonowanego Tomeczka, żeby pokazał kilka technik, jak to dokładnie i czy dobrze to wykonuje. Gdzieś tam wymieniamy się spostrzeżeniami na Instagramie. On mówi, czy to jest dobrze, czy źle, co poprawić. Także za to jestem wdzięczny, że taka osoba właśnie może bezproblemowo podejść do tematu i odpowiedzieć, czy jest git. Także co, dzięki za uwagę. Pamiętajcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie, bawcie się konkursami, bo to jest dla Was, ode mnie. Także dzięki za uwagę, pozdro. Jak zawsze po treningu trzeba zadbać o to, żeby sprzęt był cały czas jak nowy, także preparacik używam taki dość często, wcześniej z firmy konkurencyjnej, który uważam, że jest sporo lepszy, ale może być i taki, jak skończył się tamten. Później jak kupię tamten, to będę Wam również pokazywał, o co mi dokładnie chodzi, bo nie pamiętam do końca, jaka to była właśnie nazwa tego produktu, a nie chcę Wam tutaj, nie chcę Was wprowadzić w błąd. Teraz nagrywam bez mikrofonu, bo gdzieś go położyłem i teraz nie chce mi się go szukać, a chciałem Wam pokazać, że naprawdę warto mieć swoją siłownię, zadbać troszeczkę o ten sprzęt i patrzcie, jaki jest efekt. Naprawdę ławka świetnie wygląda. Także lecimy na resztę sprzętu, żeby troszeczkę zadbać o to. Może tutaj będzie jakiś lepszy efekt. Zobaczymy sobie, czy coś się tutaj zmieni. Ale zawsze to jakieś odświeżenie tej załóż, no nazwijmy to skóry, no niech tam będzie. Także przecieramy. Zostało siedzisko, ławeczka i do domu. Także trzymajcie się, hej.